Witam! Alank dwa z tej strony, a to jest prolog do serii Star Wars Battlefront. Jeżeli ktoś gra już Battlefront, to zapewne zauważy, że to jest ostatnia misja kampanii Republiki i zacznie się zastanawiać, dlaczego to jest prolog? Długa historia, którą mogę skrócić w następujący sposób. Okazało się, że wersja gry, którą kupiłem, posiada niewielkiego buga, w związku z czym nagrywanie zakończyłem po ostatniej misji, czyli Rhenwarze. Błąd udało mi się naprawić krótko potem, ale stwierdziłem, że skoro już się pożegnałem, poleciłem inne serie i wszystko inne zrobiłem, a obiecywałem już w Republic Commando dawno temu, że bitwa o Kashyyk będzie niejako zakończeniem, zwieńczeniem naszego Battlefronta, bo dzięki właśnie dzięki Republic Commando będzie to zwieńczenie Republic Commando, ponieważ właśnie dzięki naszym działaniom podczas Republic Commando możemy bronić się na Kashyyku. Stwierdziłem, że hej, dlaczego już nie zrobić takiego prologu? Battlefront to, jak jeszcze powiem dokładnie w pierwszym odcinku, strzelanka z widokiem z pierwszej bądź trzeciej osoby, przypominająca dość mocno Battlefielda.
The Separatists have launched a desperate attack on the Wookiee homeworld. We cannot allow this planet to fall into Separatist hands. Defend Kashyyk and drive the enemy off the planet.
Ostatnia bitwa tak naprawdę. Znaczy, ostatnia bitwa Wojen Klonów ciężko powiedzieć, bo Wojny Klonów zakończyły się jednocześnie wszędzie tak naprawdę. Poza jakimiś drobnymi debitkami, które trwały dłużej. Ale chyba ostatnie miejsce, które widzimy w filmie jeszcze podczas Wojen Klonów. Dobrze, zaraz się przekonamy, jak to wygląda sytuacja. Tak jest. Kashyyk. Północno-wschodnia część galaktyki. Poziom trudności hard. Dobrze. Jak widzicie, zajmujemy punkty i więcej punktów, tym szybciej wygrywamy grę. Chociaż można przegrać mając więcej punktów niż wróg. Dobra, idziemy na platformy obserwacyjne. Ładna muzyka. No muzyka w tej grze jest jednak mocnym punktem. Co jest oczywiste, biorąc pod uwagę, że jest to muzyka z Gwiezdnych Wojen, która jest uznawana za bardzo dobrą ogółem. Dobra, musimy pozbyć się wrogich, wrogich pojazdów. Jak widzicie, wyrzutnia... Swoją drogą to jedyna misja, gdzie będę używał tego żołnierza z rakietą na większą skalę. No niech to, zdobyli nam plażę. Zielone strzałki to nasi żołnierze, żółte to nasi sojusznicy Łuki.
Dobra, poszedł. Tam jest czołg. Demet, uciekł mi. Dobrze mi się wydaje, że tam jest czołg? Nie, to było tylko złudzenie. Dobra, a mam stąd zasięg? Nie, ucieknie mi. Mogę tak spróbować? Dobra. Dobrze oceniłem odległość? Prawie. Dobra. Tak, trafiłem go. Mogę to jest droideka. Jak miło, rozłóżcie się i pokażcie mi swoje tarcze. Bam! Definitywnie nie możemy tutaj przegrać. Tu musi być pilot, bo się sam naprawia. Kurczę, nie mam do nich zasięgu. O, tutaj widzę, że zaczynam odbijać plażę. Dobra wiadomość. Biłem. A nie, nie chybiłem, trafiłem. O, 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 o. Przeładuj. Uzupełniam amunicję w automacie i... A gdzieś tam w tym momencie właśnie nasi, nasi komandosi Republiki, którymi graliśmy, wróg zostawił ten czołg. Moment, czy wróg naprawdę zostawił ten czołg? Jeżeli tak, to ja do niego wsiadam. Tak, on go zostawił. Tylko że pojazdy wybuchają po pewnym czasie, jak są zostawione same. Nie wiem, czy to było już w oryginale, czy dopiero po patchu. Więc teraz pytanie tylko, czy zdążę. O, widzę, że sojusznik Łuki tu idzie. Czyżby chciał naprawiać ten pojazd? Tak, god damn it. Miałem nadzieję, że zdołam znaleźć ten sposób przeciwwrogi pojazd. W sumie zdobądźmy plażę. Dobrze. Zaraz wrogom pokażemy. Ups! Nie, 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 nie! I believe I can fly. O, tu jest wrogi czołg. Zdążę, zdążę, zdążę. Choć właśnie po to one wybuchają, żeby nie można było tak przejmować, ale jeżeli do niego wsiądę. Doskonale. Au. Drzewa powinny schodzić mi z drogi. Cześć, droideko. Wiesz co, to rozprawię się z tobą moim wielkim działem.
Dziękujemy serdecznie. No dalej, zajmijmy ten punkt. Czy jestem jedyną osobą, która tu jest? Świetnie, jeżeli zajmiemy plażę, będziemy mogli szybko wysłać tutaj posiłki, więc proszę, niech nikt się tu nie zrespawni, mnie za-, nie załatwi. Stoję na leczeniu, więc pierwszy strzał zignorujemy. Dobra. Dobrze, dobrze, dobrze. Widzicie droideki? Czy raczej te ich kawałki? Droideki nie umieją pływać. W związku z czym za każdym razem, kiedy taka droideka próbuje przepłynąć wodę, wybucha. Au! Tylko szkoda, że w wodzie nie, nie, nie wybuchają te... Aha, ale nie, nie, nie jesteś w stanie mi trafić jako uniki. Z takiej odległości mnie nie trafi. To kurczę, nie ma eksplozji w wodzie. Au! Hej! Tu już są wybuchy i zaraz będzie ich dużo. No nie, stój, droideko! Poszła, dobrze. Coś do mnie strzela tutaj? O, patrzcie. Doskonale. Wiecie co, ja mogę tam się przelecieć nawet i... Uszkodźmy trochę ten pojazd tutaj. W sumie skoro jeden z naszych ludzi jest tym czołgiem, już nie grozi zniszczenie, to ja sobie przejadę tym. Będziemy mieli dwa czołgi po naszej stronie. I zarazem... Cofnij się, cofnij się, dalej, cofnij się. Wiemy, to są strasznie niesterowne te czołgi. Są fajne i pancerne z przodu, ale niesterowne koszmarnie. A chcę zrobić coś takiego. Uuu, voila. Czołg teraz osłania przed atakami z jednej strony przynajmniej. Hmm, jaki fajny bug graficzny. Nasi ciągle są w tym czołgu, prawda? To jest taka zabawna rzecz. Dobrze, jeżeli oni teraz to stracą, nie będą mieli żadnych czołgów, nie będą się już nimi martwić. Op! God damn it. No ale muszę tylko ten punkt odbić. Oby nikt się nie zrespawnił, bo nikt się już nie zrespawnił. Dalej, dalej.
Uciekajcie. Tak! Tak, tak! O! Da! Nie wsiadłem do czołgu. Chciałem wsiąść do czołgu, ale nie zdążyłem. Teraz niech on tego punktu nie zajmie. Proszę, niech on tego punktu nie zajmuje. Niestety tak dobrze nie ma. Czy ktoś zostawił ten czołg? Naprawdę? Jakie to było głupie. Trudno. I znowu wrogowie zajęli tutaj pozycję. Niewiarygodne. Hej, bo jeszcze przegramy. No nie. Wyłaź stamtąd. Co jak chcesz tam stać, to w sumie na zdrowie. Dobrze. Dobra, już widzę wyraźnie, że będziemy trzeba się zrespawnić i zespawnić jeszcze raz jak z bronią przeciwpancerną. Hej, bo jeszcze to przegramy, to byłoby straszne przeżycie. Co drogą już A R C Trooper to przypadkiem nie byli właśnie ci elitarni żołnierze z pierwszych wojen klonów. W sensie nie pierwszych chronologicznie, bo nie wiem, czy jak pierwszej, drugiej wojny klonów. Miałem tutaj na myśli pierwszy serial Wojny Klonów animowany, dość stary. Takim A R C, A R C Troopers to nie jest elita żołnierzy klonów z tego serialu? Już nie pamiętam, no dobra. Kurde, nie mogę w locie strzelać, nie jestem Jet Trooperem. Szkoda. Au! Au! To bolało. Bam! Zaraz się wami zajmę. Po nim. Dalej, zniszczmy ten. Dalej, dalej, bo jeszcze zaczniemy przegrywać. Dalej. Poradzą sobie z nim. Czy tu jeszcze jest ten wrogi łazik, naprawdę? Czy wrogowie będą tak stać bez końca? Nawet nie mam siły tego komentować. To zabawne i tak przegrywamy, to jest w ogóle śmieszne. Po nim. Strzelmy tej platformy, to jest zabawny pomysł.
<laughs> To było tak śmieszne. To jak strzelanie z armaty do muchy. Nie trafimy go stąd. Miałem czołg, nie powinienem z niego wysiadać. No dalej. To jest tak śmieszne strzelanie tych platform. No dalej. Mech. Zobaczcie, że tak się wygłupiam, ale chyba już tego nie wygrałem, mam wrażenie takie nieprzemożone. Chyba restartujemy misję. Tak. Misje w Battlefroncie są trudne. Bardzo trudne. Na najwyższym poziomie trudności część z nich jest praktycznie nie do przejścia. Okej. W sumie nie, zrobię inaczej. Kurde. Wolno mi to strasznie idzie. Chciałem tutaj dojść na lądowisko. Musimy zająć lądowisko, nim wróg to zrobi. Szybko. No dalej, proszę, proszę, niech ktoś tu przyjdzie. Damn it, nie udało się. A... Pozbądźmy się wrogich czołgów, zanim tu będzie, zanim będzie ich za dużo. Jeżeli wróg zatrzyma się jakimś czołgiem gdzieś na naszej bazie, to do niego wsiadam. To jest najlepszy sposób, żeby tą misję wygrać. No dalej. Ehm, gdzie jest ładowanie amunicji tutaj? Dobra. Tam z tyłu jest czołg. Teraz pytanie, czy wróg go porzuci, żeby iść zajmować nam punkty. Tak. Nie, nie porzucił go. Już po nim przynajmniej, po czołgu. Dobrze, zajmijcie, zajmijcie, zajmijcie ten punkt. To jest najważniejsze, co nas dzieli to od zwycięstwa. Zajęcie tego punktu. Dalej, dalej, dalej.
No nie, było tak blisko. Au! Snajperzy! Dobra. Idę podreperować zdrowie. No i przy okazji zobaczmy, czy ten, ten czołg nie wysiądzie z tego czołgu, jak to czasami robią. Dalej. Amunicja. Nie, nie idzie mi ta misja. Jeszcze raz. Dobrze, tym razem się uda. Nie wierzę. Ich to po prostu nie wierzę. Ha! To jest fajne. Naprawdę fajne. Szkoda, że nie mamy, nie mamy tu naszych komandosów, prawda? Kilkadziesiąt blaszaków to nie problem dla nich. Musimy zająć te punkty natychmiast. Tutaj wróg się zespałni pierwszą falę swoich ludzi, dobra. Znaczy ludzi, druidów. I teraz ilu, czy coś z nich tutaj zostanie? Jeden robot? Da radę. Damn it. Taki ambitny plan. Ale z drugiej strony nie zostało tam wielu wrogów już. Ha, ha, ha. Ha! <clears throat> Zobaczcie. Spawnki, po prostu camping w najlepszym tylko na wydaniu. Dobra.
Dobrze. Teraz czy jakiś tracimy, w związku z tym, że jeden zdobyliśmy. Kompy zwykle strasznie nacierają, jak tracą jakiś posterunek. Kompy bardzo nas nacierają, jeżeli tracą jakiś posterunek, z doświadczenia mojego wynika. Uuu! To było piękne trafienie. Ups, spadłeś. Ty też. Okej, trzymamy się. Dobra. Wróg nie wsiada do swoich pojazdów. Ciekawe, czy mógłbym to wykorzystać w taki najbardziej zabawny sposób na świecie. Ups! Czy on mnie nie zauważy? Czy on mnie nie zauważy? Jeśli tak, to jestem w raju. Dalej, jestem tak blisko tych czołgów. Cześć! Wiecie, aktualnie zdobycie tego punktu jest całkiem zabawnym pomysłem, lubię go. Hej, hej! A są droidekiem, no jeśli tak nie, i tak nie mogą dopłynąć, utopią się. Więc teraz ja zajmuję ten punkt. Ustawiam tutaj dispensery, na pewno został ranny, będę je wykorzystywał sukcesywnie do walki. Ale chyba nie zostanę ranny. W ogóle to będzie śmieszne, jeśli naprawdę zajmę ten punkt takim rushem prawdziwym. Cześć! Eee...
Their reinforcements are being depleted.
Dalej, złóż się. Dobra, już mi się skończyły dispensery, prawda? Okej, załatwimy to w ten sposób. Chyba już nie ma więcej wrogów w tym miejscu, takie mam wrażenie.
Cześć. Cóż, niezajęte pojazdy mają zwyczaj eksplodować, widzicie. I tak oto rozwiedzie się zwycięstwo. Dziękujemy serdecznie za współpracę. Nie, nie, nie odbijecie tego punktu, jest po moim trupie. Za to ja mam zamiar zdobyć ten punkt. No bo w sumie po namyśle bawmy się trochę. Ten pojazd jest, to jest naprawdę ciężko opancerzone. Au! Ale może nie aż tak, powiedziałbym. Ciężko opancerzone do pewnych granic. Pewnie zaraz zajmą ten punkt z powrotem, prawda? Nie, nasi tam respawnią i pilnują, to dobrze. A i było tak pięknie. Ale nic, wciąż mamy tutaj całkiem ładnie nam idzie, muszę powiedzieć, ogółem. Zwykły karabinek też jest bardzo skuteczny. Jak ja nie znoszę droidek, mają ciężkie tarcze. Są wyjątkowo skuteczne. Jak widzicie, nie trzeba snajpera, żeby się dobrze bawić. Po prostu mamy trochę krótszy zasięg strzału. No i czasami się nie, nie, nie mamy czerwonego znacznika, że wróg jest, to wróg. Aj! Dobra, ktoś mi rzucił amunicję, dziękuję. Dispenser, ammo. Nie wiem, chyba moje pociski do niego nie dolatują. Dammit. Dlatego czasami trzeba brać snajpera jednak. Wygraliśmy, wygraliśmy tą bitwę, nareszcie. To nie jest ostatnia misja gry ogółem, ale jest ostatnia misja kampanii Republiki i Droidów i Republiki. Później jest kampania Imperium i Rebeliantów i z nią się rozprawię... O, nie amunicji, patrzcie.
Dobra. Z tą kampanią zajmę się jakiś czas później. Na pewno nagram wcześniej kampanię Dobra z Bitwy o Ziemię dwa. Mam już przygotowane wszystko. Dobrze, jako że zbliżamy się do końca, mogę pan chyba się lekko z wami, co nieco z wami tutaj pożegnać. Był z wami Alank dwa, to był prolog naszej serii z gry Star Wars Battlefront dwa. Dobra. Ostatnie chwile gry już tak naprawdę mam miażdżącą przewagę nad wrogiem. Up. Dobra, załatwiłem droidekę. Zaskoczyła mnie, muszę powiedzieć. Ostatnie chwile rozgrywki, więc możemy się już trochę pobawić snajperem. Mamy dwustopniowe przybliżenie, nie, a szkoda. Jak widzicie, snajperka generalnie ma ograniczony zasięg, ale nie musimy się nim martwić. Dziękuję. Snajper ma też jedną fajną rzecz. Recon Droid, który przywołuje bombardowanie orbitalne. Kiedy ten zielony, pan niebieski zielony pasek dojdzie do maksa, au. Gdyby doszedł i nie został zatrzymany przez... Okej. Bombardowanie orbitalne. Gdyby nie stała pod dachem, to by ją właśnie zniszczyło. Dobra, granaty. Jak widzicie, droideki są niewiarygodnie twarde. Jak miło. Zemsta musi być. Tu jest jeszcze jeden robot, nieważne zresztą, zaraz się tym zajmiemy. Bam! Bam! Nawet nie muszę walić headshotów, wrogów jest już tak mało, że to jest tylko formalność. O, miny założyli. Ciekawe po co, skoro nie mają pojazdów w tej misji. Uuu, tu widzę walka niezła się toczy. Czyżbyśmy wygrali wszędzie już tutaj? Gdzie jeszcze jacyś wrogowie zostali? Tutaj.
We've captured a command post. We've captured a command post.
Dobra. Czyżby już więcej nie było? Gdzie jest ostatni wróg na mapie? W doku. W którym? Aha, mniej istotne. W ogóle zabawne, że patrzcie, Wiktory nam się zrobił przez celownik snajperski. Dobrze, był z wami Alank dwa, to był prolog do serii z gry Star Wars Republic Commando i zarazem moje ostatnie nagranie z kampanii Republiki. Do zobaczenia w innych, zobaczenia w, do zobaczenia w tych, tej serii, w następnym odcinku tej serii. Ha! O rany. Hej!